Film poglądowy numer 2 odnośnie reklamowanego pada, którego reklamacja została uznana za niezasadną. Prawą gałką R, biorąc do tyłu, podnosimy kamerę. Kiedy bierzemy ją do przodu, ona się obniża. Jeszcze raz, biorę do tyłu, podnosi się. Pcham do przodu, obniża się. To teraz za chwilę pokażę filmik, jak to działa w rzeczywistości. Daję sobie gałkę tak. Obracam kamerę. Jeżdżę sobie, prawej gałki nie dotykam i obraz zjechał na dół. No to dajemy do tyłu. Tak więc po raz kolejny było to pięknie widać. Tak jak musimy teraz zobaczyć. Samo się obniżyło. Prawa gałka służy góra-dół, a jak przed chwilą sami mogliście zobaczyć, obraz sam automatycznie zjechał w dół. To jest filmik dla panów z serwisu, którzy twierdzą, że wszystko jest dobrze. Pad w ogóle nie jest naciskany, a pokazuje, że cały czas jest wciśnięty przycisk. O, nagle zniknął. Za chwilę się pewnie pojawi znowu. Ponaciskamy różne teraz klawisze. LT. Naciskamy też tutaj. Takie rzeczy robi zawodnik tylko wtedy, kiedy trzymamy prawą gałkę. O, proszę, ja nic nie dotykam. Nic nie dotykam, a zawodnik idzie. Teraz wezmę gałkę w dół, przestanie. Proszę. I znowu idzie. Ja nic nie dotykam. To jest właśnie... O. I teraz mogę zrobić dokładnie to samo, trzymając gałkę, bo na tym to polega.